Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was modowy poradnik, w którym powiem Wam, w jaki sposób możecie zbudować mega modną garderobę na wiosnę. Pokażę Wam fajne elementy, bardzo głęboko osadzone w trendach, o które warto wzbogacić swoją szafę i dopełnić, wiecie, tą taką bazową część. Jeśli jesteście zainteresowane tym tematem, no to zapraszam Was do oglądania. Rozpocznę od butów i mówię Wam, buty od kilku sezonów robią naprawdę dużą robotę w stylizacji i tymi, które pojawiają się praktycznie wszędzie od jakiegoś czasu, są buty typu ugly shoes, konkretniej białe buty. Te nie są, wiecie, taką hardkorową wersją, choć te hardkorowe także mam w swojej garderobie. Zależało mi na tym, żeby pokazać Wam te, ponieważ sądzę, że one przemówią do większej ilości osób. Ponadto ja w ostatnim czasie noszę praktycznie tylko je. Są to, słuchajcie, buty białe, skórzane, na takiej wyższej podeszwie z ryłką, niesamowicie wygodne i one w przepiękny sposób dopełnią absolutnie każdą stylizację i będą świetnie współgrać z tymi elementami, które Wam za moment pokażę. Druga para butów, które moim zdaniem zdecydowanie warto mieć w swojej szafie, są kowbojki. Modne już tak naprawdę od dwóch sezonów, ale to właśnie w tym roku zrobią ogromną furorę. Jest to rewelacyjna opcja na festiwale, ale także na co dzień. Możecie je śmiało połączyć z sukienkami maxi, które są teraz bardzo mocno w trendach, tak samo ze spódnicami midi, czy nawet z takimi najbardziej klasycznymi, dopasowanymi jeansami, na przykład w jasnym kolorze, do tego jakaś oversize'owa koszula i po prostu macie rewelacyjną stylizację. Rzeczą, która nigdy nie wyjdzie z mody, a którą warto mieć w swojej garderobie, są dobrze skrojone dżinsy. I chcę Wam powiedzieć o tych, o które pytacie mnie non-stop na Instastory. I są to, słuchajcie, dżinsy z Topshopu z nogawkami długości siedem ósmych, bardzo fajnie zakończonymi dodatkowo. One są w przepięknym kolorze dżinsu i mają podwyższony stan. Ja szczerze polecam Wam wszystkie spodnie, konkretniej dżinsy z Topshopu, ponieważ one według mnie są po prostu niezniszczalne i dżinsy w tym sezonie rewelacyjnie skomponują się absolutnie z każdym z trendów. I dodatkowo chcę Wam jeszcze powiedzieć, że fajnie w tym sezonie będzie wyglądał jeans w postaci tie-dye, ale ja raczej wolę tą klasyczną wersję. Z każdym kolejnym pokazywanym przeze mnie elementem będziecie dostrzegać, że te rzeczy można ze sobą mieszać, łączyć na różne sposoby i ta stylizacja będzie wyglądała stylowo, modnie, spójnie. I kolejnym elementem, który warto jest mieć w swojej szafie właśnie tej wiosny i lata, jest marynarka oversize, gigantyczna, z takimi bardzo szerokimi ramionami, jak z wybiegu Balenciagi. E, taki styl właśnie oversize bardzo mi się kojarzy z tym domem mody. I słuchajcie, ta marynarka będzie fajnie współgrała Zarówno z kowbojkami, jak i tymi białymi skórzanymi butami, z jeansami, dodatkowo także z pozostałymi elementami, które Wam za moment pokażę. Możemy ją śmiało łączyć z biker shortsami, też Wam pokazywałam jakiś czas temu takie zestawienie na kanale. I teraz właśnie takie stylizacje całe w oversize, w stylu high fashion są bardzo na topie. Kwestia, jak się czujemy w takich elementach garderoby, są zwolennicy i przeciwnicy oversize'u. Ja akurat należę do tej pierwszej grupy i ta moja marynarka jest akurat z Zary. Neony to kolejny z trendów, który chcę Wam zaprezentować w dzisiejszym odcinku. I mam tutaj konkretną, bardzo dającą po oczach rzecz, mianowicie jest to body, bardzo dopasowany golf z długim rękawem z Bershki. Zapłaciłam za niego około pięćdziesiąt złotych i teraz widziałam, byłam ostatnio w Bershce, że występuje jeszcze w dwóch innych odsłonach, limonkowej, takiej bardzo nasyconej, żarówiastej oraz pomarańczowej. Ta pomarańczowa jest przepiękna i świetnie w tym golfie pomarańczowym będą wyglądały osoby o ciepłym typie urody, czyli myślę, że mi też by pasował, być może też w niego zainwestuję, ale wracając do tego elementu garderoby, ja neonów tak naprawdę wystrzegałam się długi czas, ale teraz uważam, że jeden taki element wpleciony do stylizacji wygląda naprawdę spektakularnie. Teraz gdziekolwiek nie wejdziemy do sieciówki, to po prostu bombardują nas z każdej strony tymi zwierzęcymi wzorami. Mamy zebrę, panterę, mamy węża. Panterka jak najbardziej do mnie przemawia, w większości w takiej klasycznej swojej odsłonie, ale ostatnio, uwaga, trafiłam na bardzo fajną spódnicę, bardzo ciekawą, e, taką połyskującą właśnie z motywem e, takiego tygrysa, powiedziałabym, e, takiej specyficznej pantery w zasadzie. Ta spódnica jest ze Sfery i kupił mnie jej fason. E, tak czy inaczej uważam, słuchajcie, że warto mieć jakiś taki element z motywem, z akcentem wężowym czy właśnie panterkowym w swojej szafie, ponieważ można go śmiało zestawić z jakimś prostym elementem, bądź nawet zastosować teraz bardzo popularną metodę łączenia ze sobą wzorów. Też niebawem pojawi się na kanale taki poradnik, więc wyczekujcie. No ale tak, taki charakterystyczny element garderoby w tym sezonie zdecydowanie warto mieć. Długości midi i maxi w stylizacjach zdecydowanie królują i powiem Wam, że nie pałałam do nich jakąś wielką miłością, ponieważ zwykle odnosiłam wrażenie, że tego typu elementy garderoby o takiej długości właśnie mnie przytłaczają, ponieważ jestem dość niską osobą. Ale powiem Wam, że uwielbiam zestawiać rzeczy długości midi ostatnimi czasy ze sportowymi buciorami. To według mnie po prostu robi robotę i zaopatrzyłam się w satynową spódnicę, która robi furorę na Instagramie, na Pinterestie. Moja jest akurat z Zary w wersji białej. Ja uwielbiam także total looki, dlatego Często zestawiam ją po prostu z innymi białymi elementami garderoby, czy to t-shirtem, czy jakąś marynarą, czy golfikiem i ta stylizacja wówczas ma naprawdę to coś. Jeśli chodzi o te długości, no to głównie musicie uważać na to, żeby nie skróciły Waszej sylwetki, żeby nie sprawiły takiego wrażenia ciężkiej sylwetki, ciężkiej nogi, ciężkiej łydki. Dlatego fajnie jest stawiać właśnie na jakieś takie buty wyglądające dość lekko, bądź na jakiś dekolt u góry i gwarantuję Wam, że efekt końcowy będzie naprawdę fajny. Garnitury rządzą od jakiegoś czasu i powiem Wam, że ja ten trend wprost uwielbiam, ponieważ zakładając na siebie garnitur mamy tak naprawdę gotową stylizację, bez zbędnego zastanawiania się, z czym go połączyć, ponieważ on tak samo dobrze wygląda ze sportowymi butami, jak i z eleganckimi. Można po prostu jego charakter w najróżniejszy sposób przekształcić. I akurat jednym z moich ulubionych garniturów, a mam ich w swojej szafie naprawdę kilka, jest ten marki Orsay w prążek w białym kolorze. I mam tutaj marynarkę troszkę dłuższą oraz spodnie, co więcej, z podwyższonym stanem, tutaj z fokusem na wysokości talii, ponieważ one dodatkowo są wiązane i tą uwagę na wysokości talii skupiają. Długość nogawki też jest bardzo fajna, ponieważ sięgają mi delikatnie yy, przed kostkę. Garnitury teraz występują w najróżniejszych wersjach, szalone kolorystycznie, także w odniesieniu do wzorów. Ja akurat chciałam Wam pokazać bardziej stonowaną wersję, ponieważ na taką stawiam po prostu najczęściej i wydaje mi się, że też pasuje do wielu innych elementów garderoby. No i nie oszukujmy się, różowy neonowy golf i żółta spódniczka właśnie w takiego tygrysa to już jak na mnie wystarczająco. Swoją drogą, skoro już jesteśmy w temacie garnituru e, i marki Orsay, to chciałam Was, słuchajcie, zaprosić do obejrzenia odcinka, który pojawił się w ramach nowego cyklu z poradami stylizacyjnymi, bo we mnie jest styl. Jest to, słuchajcie, odcinek z poradami, który prowadzę wraz ze stylistką marki Orsay, czyli Justyną. Nagrywałyśmy ten odcinek jakiś czas temu w Warszawie. Jest on już dostępny dla wszystkich klubowiczów, czyli dla członków klubu lojalnościowego marki Orsay. Wystarczy, że zapiszecie się na ich stronie internetowej. Możecie także iść do sklepu stacjonarnego. Do zgarnięcia są naprawdę świetne nagrody. Możecie wymieniać punkty na pieniądze i kupować rzeczy w obniżonych cenach. No i przede wszystkim możecie się dowiedzieć naprawdę rewelacyjnych, przydatnych informacji w odniesieniu do mm, dobierania ubrań do naszej sylwetki, ale także trendów. Także koniecznie wpadnijcie, link zostawiam Wam w opisie pod tym odcinkiem. Teraz pozwolę sobie przejść już do dodatków i powiem Wam, że niesamowicie cieszę się z faktu, że nerki nadal zostają w trendach, mam ich dość sporo, uwielbiam, są niezwykle praktyczne i w końcu udało mi się upolować torebkę od Zofii Chylak, którą można nosić na trzy różne sposoby. Jest to, jak widzicie, czarny krokodyl. Zamówiłam tą wersję z łańcuszkiem. Mogę Wam już teraz powiedzieć, że jestem z niej niezwykle zadowolona i myślę, że gdzieś tam w przyszłości będę polować na kolejne modele. Byłam w zasadzie na liście oczekujących od około pół roku. Ja ani razu nie dostałam powiadomienia, co jest dla mnie dość dziwne, ale udało mi się jakimś cudem po prostu trafić na, na ten drop, który wjechał na stronę. No i oto jest, oto i ona. Robiłam Wam open boxa na moim Instagramie. E, mieści mi się tutaj wszystko, co najważniejsze, czyli portfel, telefon. Myślę, że w taką torebkę warto jest zaopatrzyć się właśnie w tym sezonie wiosna-lato. E, tą akurat można nosić zarówno jako torebkę na co dzień, ale także w wersji wieczorowej. Też fajnie sprawdzi się na wszystkich wyjazdach. Pozostając jeszcze moment w temacie zwierzęcych tekstur, motywów, myślę, że ten akcent fajnie sprawdza się przy okazji dodatków, którymi w fajny sposób wówczas możemy ograć nawet najprostszą stylizację. I myślę, że zdecydowanie fajnie zaopatrzyć się w taki klasyczny zegarek. Ja mam tutaj ten od Daniela Wellingtona z czarną tarczą oraz złotą bransoletą, który wygląda bardzo elegancko i zdobi stylizację w przepiękny sposób. Ja tych zegarków od Daniela Wellingtona mam dość sporo. Ale nie wiem, czy wiecie, teraz trwa promocja Free Strap, a to oznacza, że przy zakupie dowolnego zegarka w sklepie Daniela Wellingtona otrzymujecie pasek gratis i ja właśnie skusiłam się na ten z zwierzęcym motywem, ze zwierzęcą teksturą w kolorze czarnym, który wygląda po prostu przepięknie. To jest w ogóle rewelacyjna opcja, że możemy sobie tutaj wymienić pasek i zyskujemy zegarek o zupełnie innym charakterze, w innym klimacie i to jest najfajniejsze. Dodatkowo pamiętajcie, że z moim kodem zniżkowym Oliwia Bugala macie dodatkowo piętnaście procent zniżki. Warto jest zainwestować także w ozdoby do włosów i teraz faktycznie dodatki do włosów. Jakieś ozdobne, gigantyczne spinki robią furorę i mogę chyba śmiało powiedzieć, że robią nam praktycznie całą stylizację. Ja na lato bardzo lubię nosić apaszki, dlatego cieszę się, że ten trend z nami zostaje. Pokazuję Wam tutaj taką mini apaszkę w formie gumki do włosów, w wersji czarnej w białe groszki. To jeszcze mam taki fajny metalowy dodatek, piórko, bardzo ładnie wygląda, ale śmiało apaszkę możecie wykorzystywać na milion różnych sposobów, jako top, jako właśnie apaszkę na włosy. Możecie sobie przewiązać wokół Waszego nadgarstka, czy torebki, czy przy spodniach i będzie to naprawdę taki fajny, multifunkcyjny dodatek. Co do spinek, ozdób do włosów, wiecie, że mam na ich punkcie w tym sezonie obsesję i non-stop kupuję nowe, muszę, muszę zdecydowanie przestać, ale chcę Wam pokazać te ulubione z perłami. Te dwie akurat zamówiłam w sklepie Blink Shop, ale podsyłałyście mi linki i mnóstwo fajnych ozdób można znaleźć praktycznie za grosze na AliExpress, więc koniecznie tam wpadnijcie. No i e, Moje ulubione wsówki z Zary, za które zapłaciłam dość sporo, ale prezentują się na włosach po prostu spektakularnie i co więcej, te włosy w fajny sposób trzymają, ponieważ niektóre spinki, na to uważajcie, po prostu nie trzymają się na włosach, zwłaszcza gdy te wasze włosy są dość cienkie i takie, wiecie, sypkie, sypią się, to wtedy z tymi spinkami może być różnie. Przykładem jest niestety ta spinka w kształcie trójkąta, ona jest bodajże z Bijou Brigitte, ale gdy zapnę ją przykładowo z tyłu włosów, to już nie ma tego problemu, ale spójrzcie, też prezentuje się przepięknie. Bardzo w trendach w tym roku są gigantyczne kolczyki, które także będą zdobiły stylizację. Moje są z Mango i jak widzicie, jest to komplet dwóch zupełnie różnych kolczyków. Możemy nosić jeden kolczyk z drugim jakimś zupełnie innym, malusieńkim. Możemy łączyć te dwa kolczyki ze sobą. Asymetria także jest bardzo w trendach. W dodatku te wyglądają, jakby kosztowały miliony monet, a kosztowały dosłownie kilkadziesiąt złotych. Bardzo mi się podobają właśnie takie blaszki. Drugą parą kolczyków, które też bardzo przypadły mi do gustu, są te z motywem muszli. Dorwałam je w Zarze i też pokazałam Wam je na moim Instastory. Taki fajny letni akcent w stylizacji. W ogóle motyw muszli też będzie bardzo w trendach w tym sezonie wiosenno-letnim. I mam jeszcze jeden taki element, jeśli chodzi o biżuterię, z motywem muszli właśnie. Kupiłam ten naszyjnik będąc w Stanach, weszłam do Topshopu, namierzyłam go, mówię, kurczę, wygląda naprawdę przepięknie i wystarczy, jak widzicie, zwykły biały t-shirt, naszyjnik, który robi zdecydowanie robotę. To tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że coś tam Was zainspirowało. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które elementy garderoby przykuły Waszą uwagę, no i przede wszystkim, które z rzeczy są Waszymi rzeczami must have na ten sezon. Ja wybrałam właśnie celowo takie modowe perełki, e, którymi moim zdaniem naprawdę warto wzbogacić swoją garderobę, żeby nie wyglądać nudno, mdło, chociaż jeśli lubicie neutralne odcienie, klasykę, to jak najbardziej na nią stawiajcie, po to jest moda, e, żeby się nią bawić, ale także żeby być jej wiernym i nosić to, w czym czujemy się tak naprawdę najlepiej. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama. Jak słyszeliście, nagle okazuje się, że praktycznie wszystkie z tych rzeczy pokazywałam Wam już na Instastory, więc jeśli będziecie mnie tam śledzić, to będziecie o krok przed widzami z YouTube'a. <laughs> Tak się śmieję. Subskrybujcie też mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.